W asasynie taranujemy.
Jo. Taki trypik i koniec, i dobranoc, cześć. No halo, halo, dzień dobry miśki. Ja na słońce nie wychodzę, bo <laughs> piecze kurwa jak w piekle. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj lecimy... Teraz idziemy sobie Budwę zwiedzić, wysłać karteczki wszystkim kochanym osóbkom. Później jak obejrzymy Budwę, to lecimy dalej do Kotorku na rejsik 3 godziny. I to będzie taki trip. A później lecimy do Herceg Novi, więc dzisiaj tak w miarę spokojnie, ale trzeba coś kupić na skórę, bo
Bo nie jest spokojnie.
<laughs> pali jak diabli! No, więc widzimy się za chwileczkę, a jeszcze musimy coś zjeść i to będzie pewnie burka z syrem. <laughs> Także salut mordeczki, widzimy się za minut. My pewnie za godzinę, ale za 5 minut będziecie widzieć albo za kilka sekund. Pa, pa! No siemka, idziemy na pocztę. Muszę wysłać trzem wspaniałym kobietom, znaczy dwóm wspaniałym, jednej okropnej, pocztówki. Najbliższym miśkom. I zwiedzimy sobie troszkę Budwy, centrum miasta i w ogóle, a później rejsik po Kotorku, a jeszcze wcześniej zajdziemy do pasta baru, żeby zjeść pastę. Jo. Taki trypik i koniec, i dobranoc, cześć. Dobra, siema mordeczki, słuchajcie, jesteśmy w Budwie na porcie. Tu pokażę wam zaraz zajebiste jachciki. Spotkaliśmy w ogóle swoją ekipę starą, którą spotkaliśmy na... A, o dużo opowiadania, na lotnisku i... <laughs> Generalnie tak, jesteśmy tutaj w Budwie, zwiedzamy ten porcik. Pokażę wam zaraz te wszystkie jachty. One nie są tak drogie jak te, które stały na marinie <coughs> w Tivacie, ale są bardzo fajne. I tu zaraz pewnie wlecą przebitki, albo po prostu zrobię jakiś mniejszy ten, mniejsze foteczki i też wam wrzucę. I za chwilę idziemy jeszcze zjeść do pasta baru, tak jak mówiłem wcześniej. Ej, ale wiecie co, wczorajszego tripa, bo my wczoraj wzięliśmy jeszcze dwie autostopowiczki z Polski, bo akurat wczaiły, że jesteśmy z Polski. Ciekawe czemu, bo ja nie przeklinałem, przysięgam. I żałuję, że trochę na serpentynkach nie zostaliśmy dłużej, bo mogliśmy zrobić nocne takie foty na długich ekspozycjach, ale kurczę, one chciały, żeby je tam dalej podwieźć trochę, bo i tak to było już na tym, a nie zostaliśmy na górze samych serpentynek. I jestem smutny trochę, bo mogliśmy zrobić ładne zdjęcia, ale i tak mamy dużo fajnych zdjęć, więc spoko. Idziemy jeszcze po Budwie połazić, a później spadamy do Kotoru na rejsik.
Patrzcie, mordy. Ten jachcik kosztuje z używki z 2009 roku 1 300 000 funtów. 1 400 000 w zasadzie. I Piotruś gotowy na tripik. Plecaczek, w plecaczku sprzęcik, kamerki, obiektywy. <laughs> Trochę ciuchów. Kąpielówki mam na sobie, pokażę. Nie, nie pokażę wam. I lecimy tylko szybko coś zjeść i za chwilkę mamy start na tripa. Ja się jaram. W cholerę. I będziemy pływać w Blue Lagoon. Najprawdopodobniej płyniemy tym, ale jeszcze nie wiemy, bo czekamy na ludzików. Ojoj, nie tak. Czekamy na ludzików i zobaczymy, ale to chyba to będzie. Ale będzie tripik. Dobra, dotarliśmy na wysepkę. Pierwsza wysepka jest z kościołem Świętej Marii bodajże. Legenda głosi, że w tym miejscu 22 lipca jakiś malarz spostrzegł na skale Maryję i stwierdził, że postawił tu ten kościół, który jest. I rok w rok zwozili tutaj kamienie i cegły, tak przynajmniej mówi legenda, i zbudowali tą wysepkę i z roku na rok ona się powiększała. I to jest teraz ta wysepka z kościółkiem i tu jest podobno święta cisza, żeby się modlić. Za chwilę wam pokażę wszystko w koło i jeszcze przebitki, bo jest tu mega ładnie. To jest taka wysepka. Tam mamy Kotor, tam mamy Tivat, a my jesteśmy gdzieś pomiędzy. <laughs> Pokażę wam zaraz, jak to mniej więcej wygląda i widzimy się za chwilkę. Nagrywałem wam content i chciałem nagrać jeszcze na Instagram coś i wyjmowałem z plecaka telefon i myślałem, że zgubiłem 20 euro, w sensie wydmuchał mi wiatr, bo tu jest dosyć mocny wiatr, ale to tylko 5 euro i nie będę miał najwyżej dzisiaj obiadu. Takie ja mam szczęście, kurwa, w życiu. Idę zwiedzać dalej, chuj tam, nie ma co się przejmować.
Jak w Asasynie, taranujemy.
Ej, skumajcie, policja nas zatrzymała na środku morza, oceanu, morza, zatoki. Będą trzepać. Biletówka pewnie będzie jakaś albo ten. Albo na wytrzeźwiałkę kto pił. Nasz bosman, pirat kierowca, który przekroczył prędkość. Nie, tak serio to ten. Rozmawia z policją, zaraz się dowiemy, o co chodzi. Gadają po tym swoim serbskim, więc nie wiadomo. Nie wiadomo, o co chodzi. Raport z rejonu, mordeczki. Generalnie policja nie dała nam żadnych mandatów, ale powiedzieli, że nie możemy dalej płynąć. Kuala Lumpur Tower nie zwiedziliśmy. Helipad Tower nie zwiedziliśmy. Kuala Lumpur, Petronas Tower też nie zwiedziliśmy. I dzisiaj nie zwiedziliśmy Blue Cave. Dramat. No i generalnie musimy wrócić i zwrócą nam siano jakieś, więc sami sobie popływamy.
Turkey?
Okej, dobra. Sprawa wygląda tak, że <clears throat> nie dopłynęliśmy do Blue Cave'u, bo mówili, że tam był jakiś wypadek i że teraz jest niby śledztwo policyjne, że nie można tam, bo wypadek był jeden śmiertelny niby i łódka się zderzyła z jachtem na morzu. Zawsze mnie to dziwi, jak można na morzu mieć wypadek, ale no zdarza się. <laughs> Zresztą jak płynęliśmy, to nie nagrałem, ale tam się łódź przewróciła i właśnie tonęła, taka dosyć duża, nie wiem, z 15 metrów może, <laughs> co też jest mega dziwne. I ona była z żaglem. Ale co jest najważniejsze, to to, że trip nam nie wyszedł do końca tak jak chcieliśmy, no i tam do tego Blue Cave'a niby nie da się wpłynąć, wejść, więc lipka. No i dostaliśmy tu jako rekompensatę na drina, nas zabrali do takiego baru od razu i no a ja nie pijący, więc Nie przeboleję. Kuala Lumpur nie przeboleję i tego też nie przeboleję. I turnieju w Pniewach bokserskiego też nie przeboleję, chociaż był już chyba z 10 lat temu miał być. <laughs> Idę, coś się ochłodzimy, a później lecimy na Herceg Novi chyba. Może coś tu jeszcze pozwiedzałem, bo ekipka Polaków oczywiście jak wszędzie. Ale widzicie, jak mnie popaliło? Ew. Ale popływaliśmy w słonej wodzie, tu można nawet widzieć na łapkach ostrość. Na łapkach ile mam soli i jak suche mam ręce. Więc zobaczymy. Puh. Dobra, i jeszcze żarcie. Żarcie najważniejsze. I magnesy na lodówkę. Magnesy na lodówkę też są arcyważne i widzimy się za parę minut, jak będziemy wybierać. <laughs> Kultura. A i zastanawiam się, czy to nie była jakaś ożenka taka, że oni, bo tam był problem jakiś, że oni jakiegoś dokumentu nie mieli jakiegoś rejestracyjnego czy czegoś takiego. Nie wiem, czy oni nie ożenili po prostu takiego kitu, że no tam był wypadek i coś tam, coś tam. Segregujmy informacje, segregujmy i patrzmy, czy to, co mówią nam, to jest prawda.
W Stari Barze jadłem najlepsze. W Serbii było takie suche, jak jadłem, ale w Stari Barze było.
Tak jak w mediach na przykład. Idziemy coś zjeść, w sensie zamawiamy coś i już się nie ruszamy.
Błyskawicy chyba nie mam.
Okej, dobra, to dowiedzieliśmy się od jakiejś zarejestrowanej tej guide tourist, coś tam, oprowadzaczki w sensie. I ona powiedziała, że dzisiaj byli na wyprawie i że nie ma problemu, więc problem był z tym, że ten gość, który nas wiózł, jest niezarejestrowanym przewodnikiem i... O, przewodnik, tego słowa szukałem. Jest niezarejestrowanym przewodnikiem i że nie mógł przewozić. Słabe. No dobra, dotarliśmy. Ponad chyba półtorej godziny jazdy, ale nie, godzinka. Dzisiaj poświęciliśmy kurwa 5 euro na cześć Posejdona. <laughs> Policja nas pogoniła w cholerę z Blue Cafe. Nie dotarliśmy, tam się okazało, że ten przewodnik nie był przewodnikiem, a był tylko zwykłym riderem prawdopodobnie, więc trochę zostaliśmy oszukani. Ale trip ogólnie <laughs> całkiem spoko, całkiem ciekawa ta Czarnogóra, więc ja idę spać, a jutro Dubrowniki, uderzamy na Chorwację. Także saluto mordeczki, buziaczki, subskrybujcie, zostawiajcie lajki, komentarze i będziemy się widzieć już niedługo w nowej odsłonie. Nie, tak serio, to będzie po prostu jutro nowy dzień. A my się idziemy, bo tutaj tak, widzicie, popalili nas słońcem. A zostawiliśmy dla Boga Posejdona 5 euro i popalił nas słońcem. Idę już, <laughs> bo jestem zmęczony. Saluto mordki.